Może zaczynają mi się mylić imiona, ale pamięć do twarzy mam całkiem niezłą. I tę twoją gębę już gdzieś widziałem. W telewizji?
To niemożliwe.
Oczywiście, a niech mnie. Hideshi Hino we własnej osobie.
W samą porę.
Wiesz, co to za jeden? Hideshi Hino z wieczornego pasma rozrywkowego. Był świetny, zanim wpadł w nałogi. Potrafisz jeszcze zrobić to swoje słynne lepiej zapnijcie pasy.
Nie.
Dalej, takich rzeczy się nie zapomina. Tylko jeden raz.
Wi, powinniśmy wejść. Teraz.
Hideshi, zrób starszemu człowiekowi przyjemność.
To naprawdę nie jest najlepszy moment.
No dalej, całe lata tego nie słyszałem.
Ech. Lepiej zapnijcie pasy!
Wow.
Cholera, co się z tobą stało?
Nie wiem. Sam siebie nie poznaję. Już? Możemy iść?
Chodź.
Hideshi Hino, smutne.
Ależ Rogue, to jakieś nieporozumienie. Nie wiem, kto obrobił twoich ludzi, ale nie byli to Tigersi. Moi chłopcy znają zasady. A teraz przepraszam, mam gości. No proszę, V we własnej osobie w moim skromnym salonie.
Wakako. Dawno się nie widziałyśmy.
Co cię sprowadza? A kim jest twój uroczy przyjaciel?
Hideshi Hino. Komik.
やめろって言ってんだ。Takemura 五郎です。岡田さん、お会いできて光栄です。
No proszę, dżentelmen. Szkoda, że poszukiwany przez wszystkie służby Arasaki. A ty, V, przyprowadzasz go prosto tutaj. Podaj mi jeden powód, dla którego nie zadzwonię.
I co, spróbowałeś szczęścia na automatach?
Słucham?
No wyglądasz na takiego, co może liczyć już tylko na uśmiech losu.
Tak pan myśli?
Myślę, że fortuna kołem się toczy. I czasem trzeba jej pomóc, nawet zaryzykować.
Hmm. Może... Może coś w tym jest. Dziękuję za radę.
Takemura. Świetnie wyglądasz.